Dzień dobry, ja jestem Oskar, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj dla odmiany zagramy sobie w Broken Ranksa. Będziemy dzisiaj bili Heurokratosa w trzech poziomach trudności. To trochę jak trzy smaki kebaba. Mamy łatwy dla miękkich cipek, mamy średni poziom trudności, który jest spoko i mamy trudny, którego prawdopodobnie nie pokonamy. Szanowni Państwo, mamy dzisiaj troszeczkę inny wystrój, mianowicie wróciło ciasteczko, jeżeli chodzi o kamerę, tylko dziwnie to wygląda, bo mi się kończy mi się szafa w tamtym miejscu, o tam, i to wygląda tak, jakby tutaj było takie coś, no, no trudno. Mamy ciasteczko, mamy też inny mikrofon, nie chce mi się podłączać statywu, ten, zobaczcie, ja wam pokażę, ten, oj, ten mikrofon stoi tu, on, on tu jest taki duży ogólnie. Może być troszeczkę dziwnie dla was się przyzwyczaić na początku, ale szczerze myślę, że ten mikrofon jest nawet lepszy od tego Novoxa, bo on, on ma taki fajny pariso-platynowski akcent. No i szanowni państwo, ruszamy na podbój Heurokratosa. Na początku pokażę państwu, kto będzie z tym Heurokratosem walczył. Przypominam, że idę na Heurokratosa pierwszy raz. Jeżeli content Broken Ranksowy wam się podoba, zostawcie kciuka e, i ruszamy. E, szanowni państwo, bambosz kropka p l rusza do walki. sto piąty poziom, osiemdziesiąt jeden procent do kolejnego levela. Tutaj też macie screena, ile miałem expa w poprzednim odcinku, żebyście mogli sobie też zobaczyć mniej więcej, ile tutaj poświęcam czasu na grę w ostatnim czasie i ile gram w tę grę. E, mamy również do pomocy, po pierwsze mamy Burger Cox, poziom siedemdziesiąty, tutaj poprzednio jak to wyglądało. Mamy również Aquatona, prawdopodobnie on się wyjebie w pierwszej walce, ale mam nadzieję, że nie. I mamy również Kruka, czarny kruk, który zaraz bije czterdziesty szósty poziom. Ogólnie ta wataha jest tymczasowa. Zanim wejdziemy, ogłoszenie parafialne, szukamy ludzi do gildii. Jeżeli chodzi o naszą gildię Kartofel Chips, mamy działeczkę, póki co zbieramy na tartak. E, tak wygląda nasza ekipa, część tutaj ludzi nie gra, ale oni są do wyrzucenia, spokojnie, to są moi ziomki. Oni po prostu sobie awczą, zajmują sloty, bo wbijali nam prestiż. Maver G P, tutaj jest też Maver G P, Arukas, proszę bardzo, ale spokojnie możemy ich powyrzucać. Mamy sloty, mamy sześć slotów wolnych, plus jeszcze jakieś około trzy sloty w zastępstwie, więc jeżeli szukacie gildii, która nie będzie was doiła na kasę ze składek, która będzie wam dawała tak naprawdę wolną rękę, ale wymaganie jest takie, żeby być sympatycznym graczem, to zapraszam was serdecznie. Tworzymy sobie po prostu taką gildię, jak widzicie tutaj na forum, o, budujemy aktualnie y, tartak y, i zbieramy deski. Gildia na luzie, jak ktoś chce pograć Broken Ranksa bez tryhardu, bez spinania się, no to zapraszam cieplutko. Y, napiszcie w komentarzu swój nick, a ja was dodam. Ruszamy do Białej Dzielnicy. Szanowni Państwo, poziom Poznanie, od tego sobie zaczniemy. Ja mam tylko nadzieję, że tutaj sobie poradzimy. Ej, fajnie to wygląda, wow. Szczerze, spodziewałem się czegoś zupełnie innego. Myślałem, że to będzie, nie, nie wiem dlaczego, myślałem, że to będzie coś a la V jeden, V dwa, że to będzie jakaś taka po prostu prosta instancja z jednym bossem, ale z tego co widać, tutaj wchodzimy po prostu na instancję w mieście, w Talii. To może być naprawdę fajna przygoda. E, przypominam, robię to pierwszy raz w życiu, nigdy nie widziałem Heurokratosa na oczy, nie wiem czym jest Heurokratos, czy to będzie jakiś utorczyk, czy to będzie jakaś puszka, no mi się to kojarzyło z V jeden po prostu, ale zobaczymy, zweryfikujemy jak to wygląda. Mamy pierwszą grupkę, nieudany.
Okej. Czy to będzie nieudany boss? <laughs> Na przykład. Zobaczmy, nieudany. Tak wygląda. O kurde, wyjedz, wyjedz. Ej, zajebiście to wygląda. Fajnie, fajnie, zobaczcie. W ten sposób to wygląda. Czy wy to już pewnie znacie doskonale, nie? Dobra, ej, póki co wiecie co? Póki co ja tego kruka wyłączę. Kruk będzie jako taka tajna broń na bossa, tak mi się wydaje. Teraz też jest w ogóle to jest tak fajne, że teraz nie ma tego... Aha, bonus za poziomie minus dwadzieścia procent, że nie ma tego e, minusu dropa za watachę, to jest tak fajne, Boże, jak mi się podoba ten update. Wchodzimy. Zobaczmy pierwszą walkę. Co my tu mamy? Szanowni Państwo, wchodzimy do bitwy. Broken Ranks, Bambosz kropka P L, sto piąty poziom versus heurokratos na poziomie Poznanie. Myślę, że to będzie formalność, ale, ale zobaczymy. trzy tysiące siedemset H P, weźmy sobie deszcze, nie będę kombinował raczej kulami i zobaczmy, czy zejdą w rundę i ile będzie expa. Ja ogólnie przypominam, ściszę tylko trochę wam grę, bo jest straszliwie głośno chyba. Ja przypominam, że przez sto pięć poziomów expiłem na Ivravulu i jeżeli się okaże, że tu będzie lepsze ekspowisko niż Ivravul, to z jednej strony będę szczęśliwy, z drugiej smutny, chyba bardziej jednak szczęśliwy, bo będę mógł sobie po prostu szybciej expić. Ja miałem ten głupi challenge, że nie wchodziłem do talii. Yy, Okej. Spoko w sumie. Fajnie poszła ta grupka. W tym miejscu nie można odpoczywać, okej, to akurat minus. Dużo tych grupek tu w ogóle jest. A czy ja mogę odpocząć sobie na początku? Wiecie, ja expiłem na Ivravulu i wolno ten exp leciał, bo nie chciałem wchodzić do talii bez odcinka. O, można tu, ej, super, można tu odpoczywać, ale zajebiście. A jeżeli się okaże, że to jest po prostu lepszy exp, to będę sobie po prostu od dzisiaj expił tutaj. Tak samo jeszcze nie wiem, jak z tym chwarem to wygląda. W kolejnym odcinku pokonamy chwara e, i może tam też będzie jeszcze lepszy exp, więc w kolejnym odcinku po prostu się przerzuca na chwara i będę sobie tam expił poza odcinkami. E, A tymczasem ruszamy dalej. Mamy póki co pierwszą grupkę za sobą. Zobaczmy, jak wygląda grupka druga. Okej, to troszeczkę przypomina Władcę Marionetek tak naprawdę na ten moment. Myślę, że nawet zero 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 obrony mógłbym zrobić i tak byśmy sobie z tym poradzili. Myślę, że na przygodzie będzie już dużo ciężej. Szanowni Państwo, tak w ogóle, póki sobie tutaj bijemy te grupki, powiem wam szczerze, że powoli się wdrażam, powoli wracam na tego YouTube'a. Początki były trudne, ten pierwszy odcinek był taki nagrywany, no się czułem trochę jak taki szkop w okopie i to nie w swoim, że trochę się cykałem, ale teraz jest już dobrze. Yy, I powiem wam szczerze, że coraz, coraz przyjemniej mi się nagrywa. Zapraszam was też cieplutko na drugi kanał, na którym sobie z ekipą gramy w Lola aktualnie, ale też będą jakieś inne pewnie gierki. Kopalnia chipsów, jeżeli nie kojarzycie <laughs> jeszcze. Fajnie, fajnie nam się tam gra. Gramy też bez kamery, więc ja też troszeczkę luźniej się czuję. Tutaj dalej ta kamera jest, ale myślę, że niedługo może też ona zniknie. Nie wiem, napiszcie, czy jakbym nagrywał bez tego pączkowego ryja, strasznie ostatnio przytyłem, co? Czy wam by się jakoś bardzo gorzej oglądało? Bo myślę, że jednak, myślę, że ta kamera nie jest aż tak istotna w serii z Broken Ranksa, ale na, wiecie, filmiki z reakcjami myślę, że warto tę kamerkę mieć. Kolejna grupka pokonana, mam nadzieję, że będzie dużo expa. cztery tysiące, no nie jest to jakoś super dużo.
Bardziej myślę, to jest jakieś ekspowisko dla petów, ale w końcu to jest tryb poznanie, więc niech będzie. Cofnijmy się tam szybko i zaraz lecimy dalej. Samo wejście na tą instancję w ogóle też nie jest zbyt tanie. Musimy mieć ten wywar przedarcia. On jest dosyć drogi. Ile on teraz kosztuje na targowisku? Swego czasu on tam kilkadziesiąt tysięcy chyba kosztował. Czy nawet kilkaset. sto dziesięć tysięcy w tym momencie kosztuje. Czyli sto dziesięć tysięcy z wejście na instancję. Obecnie z tego co patrzyłem, klucze na F Y O kosztują siedemdziesiąt tysięcy. Więc no w sumie jest trochę drożej niż na F Y O. Dokładnie. Więc, więc jest drożej niż na F Y O, no ale wiadomo, na przykład taniej niż na Waldaroga, więc w sumie nie jest aż tak źle. Dobra, lecimy dalej. Czy mamy tu w ogóle jakieś znajdźki? Bardzo mi się podoba ta lokacja. Jakby ona jest fajnie zrobiona. Możemy na przykład pójść w lewo. Zobaczmy, czy mogę to jakoś skręcić. Chyba nie mogę. Ciekawe też, jaka jest historia tego Heurokratosa. Zakładam, że w którymś questie, którego szczerze mówiąc już nie ograłem, nie chciało mi się grać tych questów, pewnie jest wyjaśnione, czym jest Heurokratos i skąd się tu wziął, no ale mnie to w sumie jakoś super nie interesuje. Kiedyś pewnie sobie poza odcinkiem, czy na jakimś streamie przejdziemy tego questa. Właśnie, streamy niedługo będą startowały. Jesteśmy naprawdę coraz bliżej. Ej, zobaczcie, mamy w ogóle trzy różne drogi. Zakładam, że jak pójdę w dół, to tu będzie tylko jakaś dodatkowa grupka do ubicia, bo tutaj jest woda, więc pewnie przez wodę nie da się przejść, ale zobaczymy, jak to wygląda. I nie biorę nawet ochrony, oni są słabi. Bardzo fajne dźwięki wydają w ogóle ci nieudani. Trochę mi to zajeżdża Falloutem w dalszym ciągu. Tak samo ta lokacja, w której byliśmy w poprzednim odcinku, ten wielki apartament, czy tam hotel. Tak samo teraz te grupki, one bardzo mi się kojarzą z Falloutem. Myślę, że tutaj ktoś z White Moon Games mógł grać Fallouta, jak to tworzył. Myślę, że były inspiracje jakieś tutaj. Mamy tu mnóstwo grupek. Ogólnie te grupki pewnie są też po to, żeby sobie na nich expić. Ja po prostu przelecę przez nie, nie będziemy tutaj kombinowali za bardzo. Myślę też, że nie będę bił wszystkich grupek, że nie ma takiej potrzeby. Po prostu przedostanę się do samego bossa i wejdziemy tu jeszcze raz na tym trudniejszym poziomie trudności. Tyle, że oni mają trzy tysiące sto H P, więc na poziomie przygody prawdopodobnie będą mieli ich sześć tysięcy dwieście. Przynajmniej tak to działa w większości instancji. W związku z tym to może być już dosyć ciężkie. Myślę, że tutaj już będziemy musieli przejść na kulę wtedy, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co idzie dosyć tak żwawo. Takie całkiem przyjemne ekspowisko z tego jest. Nie jest aż tak fajne jak i w Ravul, ale z drugiej strony te grupki giną dosyć szybko, więc nie jest chyba aż tak źle. Okej, daję tarana. No nie bije jakoś dużo. trzy tysiące expa. Dobra, myślę, że sobie tutaj pominiemy tą jedną grupkę. Pójdziemy sobie po prostu dalej i teraz mamy jakieś nowe grupki. Żołnierz Utoru, Utorski Brutal. I czy tam jest... Heurokratos tam już stoi. Szybko dość, okej. Myślę, że będzie dłużej. A co jest w tamtą stronę? Kurde, dobra, wiecie co? Zanim pójdziemy na Heurokratosa, ja bym sobie poszedł w prawo, bo jestem ciekawy, co tam jest tak naprawdę. Nawet jak sama mapa wygląda. Mamy utorskie żo... utorskich żołnierzy. Aha, jednego żołnierza Utoru, dwóch utorskich magów. Dobra, czyli to prawdopodobnie są po prostu grupki zwykłe, tak jak podczas questów. Zobaczmy, ile oni mają H P. trzy i pół tysiąca, kurde, dużo dość.
Spróbuję ich wziąć na deszcz. Zobaczymy, czy to się uda. Nasza drużyna wygląda, jakby była gotowa ich pokonać. Myślę, że na Poznaniu Heurokratos jest do zrobienia na spokojnie, ale na przygodzie mogą być z nim problemy już. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Ała. Dobra, na spokojnie. Na spokojnie totalnie robimy to. No Bamboż na szczęście wszystko kosi na deszcz, to nie jest prze-O P ogólnie. trzy tysiące expa, dwa tysiące złota dostaliśmy, więc trochę złota się zwraca. W sumie fajnie. Tutaj mamy utorskiego brutala. On czegoś pilnuje. Czy możemy tam przejść? Fajnie by było, jakbyśmy mogli tam przejść. Będę sobie podkował. Myślę, że nie będę już przebiegał przez całą mapę, żeby też nie tracić czasu za dużo. Okej, utorskie brutale tu stoją. Wiecie co? Zmienię sobie taktę w takim razie. Zrobimy to w ten sposób. Wezmę sobie Inkę, puszczę i po prostu zabiję ich kulami. E, dlaczego kulami? Dlatego, że kule mają podwójną, podwójne ataki, więc tych kul może być troszeczkę więcej niż pięć, a to jest bardzo istotne, jeżeli już te grupki robią się silniejsze. Zobaczmy pierwszą, pierwsza padła bez problemu, mamy jeszcze dwóch brutali. Rytualny nóż jastrzębia i tygrysa. Ile to jest warte? O kurde, trzysta sześćdziesiąt tysięcy, ale uszkodzony. Czyli piętnaście tysięcy około z tego dostanę, jak dobrze liczę. Coś koło tego. Dobra, tu nie możemy przejść, czyli jest, są to po prostu takie grupki do bicia. Czy tu coś jeszcze jest ukryte? Zakładam, że nie. Okej, czyli to jest po prostu jakaś taka posesja z bossem, czyli Heurokratos to jest po prostu jakiś wielki utorczyk. Brałem to pod uwagę, szczerze mówiąc. Nie wiem, skąd mi się wzięła ta taka wizja takiej puszki jak na V dwa. E, ale niech będzie. Dobra, wiecie co? Może nie. Może nie będziemy potali, bo tego będzie strasznie dużo. E, szkoda potek. Wróćmy się i zaraz się widzimy na Heurokratosie po prostu. Ogólnie też od kolejnego filmiku powrócą giveawaye. Będziemy znowu sobie losowali zwycięzców co odcinek. Od przyszłego odcinka, dobra? Bo póki co jestem strasznie spłukany. Kupiłem sobie w ogóle mały remys. Mam tam jakieś drift, jakieś orby, ale wolę sobie po prostu przygotować coś na kolejny odcinek i mam rozdać coś fajnego. Dobra, Utorski Brutal to jest też, myślę, łatwa grupka. Trochę to takie jest jak, jak Z, że mamy różne rodzaje grupek i na końcu po prostu przed oficjalnym bossem mamy jedną grupkę silniejszą. Szanowni Państwo, wchodzimy do walki z Heurokratosem. O, możemy tu odpocząć, dobrze wiedzieć. Mamy tam jakieś bardzo ładne kolorki za nim, szkoda, że tam nie możemy wejść. Jak wygląda Heurokratos? Heurokratos wygląda w ten sposób. Eee, chyba go nigdy nie widziałem, tak szczerze. I mamy dwóch ekskub... Aha, Excubitor i Terionax. No dobra, to pytanie, jak go teraz pokonać, nie? Czy pójść najpierw w Heurokratosa, czy najpierw w obstawę? Ja pewnie pójdę w obstawę, nie znam żadnej taktyki, jak z nim walczyć, po prostu zobaczę, kto, jak oni wyglądają. Myślę, że jak będzie jakiś mag, to po prostu rzucimy się na maga, no i lecimy. Dajmy sobie od razu w pierwszej taktyce Inkę. Ciekawe, czy będą jakieś specjalne mechaniki też z tym bossem. Okej, o kurde, nie wiem, kogo tu bić tak szczerze. Heurokratos ma dwanaście tysięcy, wezmę chyba tego, on ma takie dwa tasaki, wygląda, jakby był najgroźniejszy z nich wszystkich. Fajnie wygląda, ej, zajebiście, podoba mi się ten Heurokratos. Jest bardzo ładnie, bardzo ładnie wykonany w ogóle, bardzo ładną grafikę ma. Takie berło w ogóle. Ła, dobra, dostałem. No jeden gość już nie żyje. Taran dla Heurokratosa, ten idzie w psa, co to jest? Uszkodzony pancerz, dobra, nic ciekawego. No dobra, no nie jest ciężko, na pewno nie jest ciężko, nie mogę powiedzieć, że jest ciężko. Ten ma odporność na ukazanie, ten też ma odporność na ukazanie. Dobra, to bijemy tego i zaraz lecimy w Heurokratosa, czy dostanie ochronę? Nie dostał ochrony, dobra. Jak tam Jamal, wszystko w porządku? Szpilę dostałem. Oj, mało szans na trafienie mam.
Okej. Au, au, aj, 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 oj, oj, aj, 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 cholera jasna, ty. Dobra, zdechnę chyba. No nie, no, <laughs> Heurokratos na Poznaniu, ja już padnę, Boże święty. Sante Christo, dobra, zrobimy w ten sposób. Czekajcie, bo mam strasznego, strasznego debuffa mam. A, cholera, dobra, może w kogoś innego pójdzie po prostu. Debuff, szpila, pięknie. Broń się, Bambosz, broń się, Bambosz! Bambosz, jesteś totalnym gównem, sto piąty poziom, to jest wstyd, to jest po prostu wstyd. No cóż, no cóż. Ktoś z was mi napisał, że mam zrobić Heurokratosa na wyzwaniu. Solo. Eee, pozdro dla tej osoby ogólnie. Słuchaj, powiem ci tak, nie? Widzimy się za pięć lat. <laughs> Kiedyś to zrobię na pewno. No dobra, eee, no nie wyszło. Ale to nic, to nic. Musi, musi być ten pierwszy raz. Pierwszy raz zawsze jest ciężki, tak? Wiadomo. Bambosz kropka p l versus Heurokratos, podejście drugie. Teraz powinno już być prościej. Dajmy mu to. Dajmy mu tak. Zróbmy tak. Zróbmy tak. Zakładam, że on na blisko, nie, bił na blisko, dobra, damy na blisko jeden punkcik. Jest wrażka, dobrze jest, nie trafił. Okej, mamy podpalenie. Nie no dobra, nie wiem jak to się stało, nie? Nie wiem totalnie jak to się stało, że na nim padłem, że ten Heurokratos jest tak easy. W kolejnej walce po prostu chyba będę jego już e, atakował pierwszego. Aż się chce jeszcze raz to nagrać, nie? Ale dobra, no niech będzie. Dobra, Heurokratosie, to twój koniec. Daj mi jakiegoś dropa, może będzie dla widzów. Jak będzie coś dla widzów, to rozdamy od razu. Ej, fajną animację śmierci miał. No nie ma niestety. Dobra, czterysta dziesięć psycho expa, dwadzieścia jeden tysięcy expa, siedem tysięcy złota, trochę expa dla petów. W sumie spoko, tu zrobiliśmy jakiegoś questa, okej. Dobra, widzimy się na Heurokratosie na poziomie trudności przygoda w takim razie. Ej, powiem wam szczerze, ale szczerze, że podoba mi się ta talia. Gdybym miał niższy level, to by była jedna z moich chyba ulubionych lokacji. Naprawdę jest fajna. Dobra, wchodzimy na przygodę. Ja ogólnie coś czuję, że tutaj zaczną się problemy i to dosyć konkretne, że mój Bambosz zaraz będzie tutaj się błaźnił przed wami, ale no zobaczymy, zobaczymy, co tu będzie się działo. siedem i pół tysiąca H P i myślę, że nie będę ryzykował. O dobra, spróbujmy raz. Spróbujmy raz, najwyżej padnę. Spróbuję ich wziąć na deszcz. Może mają mało rezistów, ale wątpię. Wątpię, że to się uda. Zakładam, że będzie trzeba tutaj kulami pograć. No ale spróbujmy. Czemu by nie spróbować, skoro mamy taką możliwość, tak? Ile będą bili, to jest pytanie. Czy ja w ogóle tego Heurokratosa zrobię? Czy, czy uda mi się go zrobić? Tysiąc. No kule, jedna kule. Au. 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 Ała. Dobra, kule będą szły zaraz w ruch. Kogo najpierw bić? Czy wyjca, czy nieudanego? No myślę, że nieudanego, bo on jest jeden. Wygląda, jakby wyjec był prostszy od nieudanego. Nieudany to ten boss będzie coś czuje <laughs> zaraz, jak ja się wyjebię jeszcze z pięć razy. Dobra, na spokojnie. Oni dosyć mocno debufują. Ała, kłopoty Najmana. Czemu oni we, we mnie wszyscy idą? Mam przecież taką piękną watachę, no szku*** jego mać, no. Niech Bóg ma w opiece Jamala i jego ekipę. Dobra, wszyscy przeżyli na szczęście. Okej. Bierzemy poprawki, bierzemy poprawki, dobra? Ja tu jestem pierwszy raz, mam prawo się pomylić. Weźmy sobie w takim razie, po prostu ustawmy taktykę na niego. Oni mają bardzo dużo debuffów, zróbmy coś w tym stylu. Wydaje mi się, że to jest nieprzesadzone, jeżeli chodzi o taktykę, ponieważ cholera jasna... Dobra, zróbmy jeszcze tylko tak. Ponieważ cholera jasna, te debuffy po prostu są śmiercionośne w tym przypadku. Bambosz kropka p l versus Heurokratos, runda trzecia. Idziemy. Tu by się chyba po prostu jakieś reski przydały, tak mi się wydaje.
Bo oni mnie biją za sto pięćdziesiąt, a z tych krwawień po trzysta. Więc no jest dosyć tutaj duża przewaga tych, tych, tych magicznych ataków. Ale zobaczmy, ile expa. osiem tysięcy za grupkę, na której padłem. To myślę jest całkiem dużo. Dwóch nieudanych. Wiecie co, ja najpierw zabiję wyjca, tak szczerze, bo wyjec daje bardzo mocne debuffy. Zobaczcie, on tak, tak naprawdę to większość debuffów jest właśnie jego. Wow, piękny krytyk. Au, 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 ała. Au. Okej, co to jest? Marskość. Obniża powodzenie ataku obrony strefy dystansowej uroków, okej. Dobra, czyli nieudani chyba nie atakują aż tak bardzo magią, więc zwiększmy sobie może... O kurde, dostałem jeszcze tego. Ale Lipton. Eee, dobra, tego lepiej bić. Okej, znowu lecą we mnie, ale dobra. Kurde, dwóch znowu we mnie leci, ale przypał. No tak czułem. Zostałem sam na placu boju. Wszyscy się wyjebali. No cóż. Szanowni państwo, ten heurokratos nie jest na mój level. Przyjdę tutaj na sto czterdziestym. Bać pan konie oszczędź. Muszę sobie lepsze drify kupić. To na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia, cześć.